Branża odzieżowa, informacja dla Ciebie, 18-19 kwietnia. Zapraszam serdecznie na szkolenie online'owe 10-godzinne ze mną w roli głównej. Zapraszam na nie tylko i wyłącznie 5 osób, a tylko po to, żeby po prostu zmiażdżyło nam mózgi od tej wiedzy. Ja stawiam na jakość, Ty postaw na jakość swoich usług i naprawdę zapisz już dzisiaj na to szkolenie, ponieważ dowiesz się na nim takiej elementarnej wiedzy na temat stylizacji. Jak pracować z klientem indywidualnym, jak argumentować swoje wybory, jak stylizować sylwetki, jak dobierać kolorystycznie i zestawiać ubrania, jak dokonywać wyborów, które robicie podczas zakupów, zanim to wszystko trafi na sprzedaż. Jak ubierać manekiny, czyli jak robić stylizację na manekinach po to, żeby sprzedawać rzeczy również z manekina, nie pojedyncze, ale zestawy całe. Ten materiał jest stworzony dla Ciebie. Wzięłam wszystko w pigułę, spięłam i chcę Ci to podać.